Dzisiaj na pewno musieliśmy zmienić jednostkę treningową, bo jak widać jeszcze trochę zalega śniegu, taką mamy akurat aurę, no trzeba to zaakceptować, na te warunki nie narzekamy, bo nie możemy narzekać, nie możemy narzekać. Myślę, że w ogóle bardzo trudna runda przed nami, no i jakby narzekanie nam nie pomoże do tego, żeby się dobrze przygotować.
Czy biorąc pod uwagę to, że część zespołu, która bywa z wami, jest na obozie w Turcji, też coś komplikuje, no zresztą to nie jest nowa sytuacja, ale zakładam, że pewnie chcielibyście coś wypracować i część zespołu będzie tam, część będzie tu, więc będziecie musieli to potem jakoś połączyć.
No, tylko celem tego drugiego zespołu właśnie powinno być to, że ci zawodnicy polecieli na ten obóz, nie? I my się z tego cieszymy i cieszymy się, że poleciało ich aż 5. To jest też szansa dla zawodników z ŁKS-u 3, bo tak to wygląda, że jeśli ktoś, te kafelki zawsze idą do góry i tak to wygląda, że my dajemy teraz szansę chłopakom, którzy się wyróżniali w ŁKS-ie 3 i no i taki jest cel, myślę, całego tego środowiska tutaj rozwojowego. Natomiast czy to komplikuje? Powiem tak, no w tamtym na pewno nie jest to łatwa sprawa, żeby ustabilizować pewne rzeczy, natomiast no, nie narzekamy, szukamy rozwiązań i jakby to jest cel główny.
5,5 tygodnia to miało wszystko potrwać, no zaczniecie 2 tygodnie później niż pierwszy zespół, ale tam widziałem, rozmawialiśmy zresztą częściowo, 6 chyba gier kontrolnych i tak będziecie mieli trochę okazji, żeby sprawdzić przynajmniej dwie opcje taktyczne, tak ogółem rzecz ujmując. Jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o te gry kontrolne?
Na pewno zaczynamy z zespołami, które są zdecydowanie silniejsze kadrowo. Warta Poznań, tak, świetna końcówka rundy. Chojniczanka zmieniła trenera, który też pewnie poukłada bardzo dobrze zespół. Myślę, że każdy rywal dla nas będzie bardzo wymagającym, jak dla każdego. No my mamy swój cel taki, że musimy po prostu trochę zmienić system bronienia. Trochę więcej musimy popracować nad tym, żebyśmy tych bramek jednak mniej tracili, a na pewno nie tracili ich jako pierwsi, bo to na pewno burzy pewne założenia meczowe. Mamy 6 sparingów. Te gry kontrolne są to tak ułożone, że 3 zespoły to są systemy czwórkowe, 3 systemy trójkowe. Chcemy posprawdzać nowe rzeczy, zobaczymy, jak nam to się uda wdrożyć. Na pewno te minus 8 punktów do tej pierwszej strefy barażowej to jest duże wyzwanie, ale wszystko jest w naszych głowach i nogach, więc działamy.
Że to uściślijmy. Ilu będzie pan miał piłkarzy do dyspozycji ze swojej drużyny? Ilu bierze pan z drużyny numer 3? Bo wiemy już, że tych 5 jest też z tą pierwszą drużyną, tak?
No tak, na pierwszy obóz z pierwszą drużyną do Turcji poleciała piątka zawodników. My wzięliśmy 3 chłopaków z ŁKS-u 3. Trenuje z nami 2 testowanych zawodników, więc na dzień dzisiejszy dysponujemy 23-osobową kadrą.
Są też zawodnicy z pierwszego zespołu, którzy nie polecieli na obóz, więc to wszystko się tak, że tak powiem, liczba się zgadza, tak, jakby osobowo, więc jest okej, więc jest okej.
Muszę zapytać o pogodę, bo to widzę, że to jest pierwsza rzecz, o której trzeba zacząć. Pierwszy zespół zaczął, kiedy też był mróz, ale było słońce. U was tak patrzę, odśnieżone, odśnieżone, ale czy da się w ogóle coś zrobić w takich warunkach?
No właśnie, spodziewaliśmy się tego, że po świętach zasypie na ten nowy rok i tak się jednak stało. No, jakby boisko jest przygotowane na tyle, ile jest możliwe. Niestety zima zaskoczyła i miejmy nadzieję, że po tygodniu już to puści w najbliższych dniach i będziemy mogli trenować na zielonej płycie. No i jakby nie ukrywam, że będzie to trudny na pewno trening pod względem tego, że boisko jest śliskie, jest odśnieżone, ale ta warstwa śniegu jest na tym boisku, więc trzeba będzie na pewno dobrze się rozgrzać i wejść odpowiednio w trening przygotowanym. I jesteśmy do tego przygotowani, tak oczywiście.
Trener Konrad, biorąc pod uwagę to, jak wygląda sytuacja w tabeli, warunki atmosferyczne, że podebrali mu trenerzy z pierwszego zespołu 5 piłkarzy, mówi, nie narzekamy. I czy to będzie hasło, które wam będzie przyświecało podczas tych przygotowań tej rundy?
Myślę, że to będzie jedno z głównych haseł, bo nie możemy narzekać. Mamy naprawdę dobre warunki na akademii do treningu, do rozwoju, więc nie możemy narzekać. Musimy trzymać dobry mental w drużynie, dobrze musimy się prowadzić przy tym i dobra musi być atmosfera. I musimy łapać z meczu na mecz w każdym meczu punkty.
Trener też mówił o tym, że będziecie przede wszystkim musieli coś zmienić w obronie, dlatego patrzę też w twoją stronę, bo też za to częściowo odpowiadasz. No bo chodzi o to, żeby po pierwsze gonić, a po drugie, no jeżeli gonić, to nie tracić za wiele i chyba tu jest jeszcze dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o wiosnę.
Zgadza się, no jakby nie ukrywamy, że dużo tych bramek tracimy i musimy nad tym głównie pracować. Jakby wiadomo, jestem obrońcą, odpowiadam głównie za cały zespół, który widzę przed sobą, ale nie zapominajmy, że broni cały zespół. Cały zespół odpowiada za to, jak zachowujemy się w fazie atakowania czy w fazie obrony, więc wszyscy musimy dwa razy ciężej pracować i odpowiednio się przygotować, żeby był z tego jakiś rezultat dobry.
A czy od ciebie jako od zawodnika doświadczonego też sztab, a może też i młodsi koledzy oczekują, że im trochę pomożesz, podpowiesz, krzykniesz, bo to chyba też o to chodzi, że oni mają się uczyć od zawodników doświadczonych, bardziej doświadczonych od siebie.
Tak, zgadza się. Zawsze staram się być głośny na boisku i na treningu. Zawsze staram się podpowiadać tym młodym chłopakom. Niektórzy przychodzą po jakąś opinię, radę, więc służę pomocą zawsze. Jestem do tego przygotowany. Jakby wiadomo, staż mój wiekowy jest po to, żeby im tu pomagać i się rozwijać.